Cześć, ja jestem Domix i witam Was w szybciutkim poradniczku, jak mieć wszystkie skiny i pety w Among Us za darmo. Tak to działa. To jest w 100% bezpieczne. No ogólnie macie wszystkie czapki, wszystko macie tutaj. Po prostu macie wszystko tutaj macie tak naprawdę kupione. Wszystkie pety, omika, pająka, tutaj UFO, skiny wszystkie. No po prostu będziecie mieć wszystko i myślę, że każdy by chciał to wszystko mieć. Więc jak na razie to trzeba zacząć od tego. Wychodzimy na chwilę stąd i wchodzimy w Google'a. Jesteśmy w tym Google'u, wchodzimy na stronę Mediafire. Oczywiście link do tej stronki podam w opisie. Wchodzimy tutaj i pobieramy ten plik. Ja już oczywiście mam to pobrane. Jak pobierzemy ten plik, tutaj nam się pewnie pobierze. Wchodzimy w foldery i klikamy w zakładkę pobrane. W pobrane mamy właśnie takie coś. Among Us V2020. Więc wchodzimy w to i otwiera nam się właśnie takie coś. To nam zaraz znika. Jak mamy w tym, to mamy tutaj dużo folderów. I jak mamy te foldery, wchodzimy w Among Us V2020, czyli w to. I wtedy, jak już w tym jesteśmy, to w tym momencie, jak już w tym jesteśmy, mamy to ogólnie otwarte, to wtedy właśnie to coś, ja sobie tylko na chwilę wyłączę tę gierkę. I tak, znajdujemy się na pulpicie i ten folder amongus.exe wywalamy na pulpit. Jak już mamy to wywalone, jest to na pulpicie, to możemy już to okno zamknąć. Wtedy wchodzimy w takie właśnie coś. I otwiera nam się folder i tu mamy grę Among Us. Jak mamy tą grę, to albo możemy ją sobie też wywalić właśnie na pulpit, albo cały czas wchodzić w ten... O Jezu, co się stało? Coś się sobie wywaliłem. Ale dobra, spokojnie, ja już sobie to tutaj... O, jak mamy to wywalone, tego Among Usa. Tu mam drugiego, ale to właśnie jest bez tego moda. Mamy go już tutaj. To wtedy po prostu w niego wchodzimy. Odpala nam się właśnie ten Among Usik. Trzeba oczywiście chwilę poczekać. O, i mamy ogólnie naszą gierkę. Więc tutaj wchodzimy, możemy wejść tutaj na jakiś, stworzyć grę. Jak już tu jesteśmy. Oczywiście to jest poradnik, jak to zrobić na komputerze, bo nie wiem, jak zrobić jeszcze tego moda na telefonie. Jak coś będę wiedział, to na pewno dam wam znać i też wam to pokażę. Oczywiście tutaj też możecie Among Usa pobrać sobie za darmo. Macie go totalnie za darmo i ten. I do tego wszystkie skiny, czapki i pety. Jak widzicie, tutaj wszystko jest. Wszystko mamy. Więc z mojej strony to na tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik będzie przydatny dla Was. Więc widzimy się w kolejnym odcineczku. Ja się z Wami żegnam. I pa!